Cześć, witam Was na kolejnych warsztatach rodzinnych Czytamisie, organizowanych przez Białołęcki Ośrodek Kultury. W tym roku podróżujemy wspólnie w świat zmysłów, czyli sprawdzamy, dlaczego widzimy, czujemy, możemy wąchać, smakować. Badamy też, w jaki sposób ćwiczyć nasze zmysły i jakie jeszcze inne zmysły mamy. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na kolejny odcinek tych zabaw. Gdybyście chcieli mi coś powiedzieć, co myślicie o tych zabawach, czy Wam się podobają, czy nie, albo pokazać jakieś zdjęcia z tego, jak się bawicie, swoje prace, możecie to wszystko umieszczać pod postem w komentarzach na Facebooku Białołęckiego Ośrodka Kultury. Na pewno przeczytam i odpiszę. Dobra, to pora powiedzieć, o jakim zmyśle dzisiaj opowiemy. Tytuł dzisiejszego spotkania to Słodkie czy kwaśne? Czyli porozmawiamy o zmyśle smaku. O tym, jak odczuwamy smak potraw, czy są one słodkie, kwaśne, gorzkie, a może słone? Odczuwamy je dzięki kubkom smakowym w języku i człowiek odczuwa 5 smaków. Nie tylko słodki, słony, gorzki czy kwaśny, ale jest jeszcze taki smak, który się bardzo dziwnie nazywa. Umami. Dzięki niemu możemy wyczuć taki kwas glutaminowy, który znajduje się między innymi w orzechach, winogronach czy pomidorach. I dzięki właśnie temu dziwnemu smakowi umami możemy dokładnie poczuć, jak smakują te rzeczy. No dobra, to zaczynamy nasze smakowe zabawy. Jesteście gotowi? Wiemy już, jakie mamy kubki smakowe i za jakie smaki one odpowiadają, ale czy czujemy smak potraw tylko dzięki nim? Zaraz to sprawdzimy. Będziemy potrzebować kilku rzeczy. Tarki. Najlepiej, żeby miała takie małe oczka, ewentualnie takie.
Dużego talerza płaskiego, żeby wygodnie się na nim ścierało. Kawałka marchewki, jabłka, dwie miseczki i dwie łyżeczki. Oczywiście wcześniej trzeba marchewkę i jabłko umyć i obrać. No i oczywiście przekroić, więc mam nadzieję, że zrobicie to wspólnie z rodzicami, albo żeby rodzice byli gdzieś blisko Was i patrzyli, żebyście się nie skaleczyli przy tym. Dobrze, na początku zetrzemy kawałek marchewki. Musi być jej tyle, żeby dało się wziąć ze dwie łyżeczki. Wydaje mi się, że starczy. Wyjmę tu całą marchewkę, którą starłam. Przy okazji oczyszczę tarkę. I teraz przekładamy marchewkę do miseczki. Dobra. Ważne, żeby został tutaj kawałek bez marchewki, bo będziemy teraz ścierać jabłko i nie chcemy, żeby się za bardzo pomieszało. Co się Wam łatwiej ściera? Marchewkę czy jabłko? I jak myślicie, dlaczego? O, już całe jabłko starłam. Biorę drugą łyżeczkę i drugą miskę, żebym się nie pomyliła. Całe jabłko tutaj się starło. Przekładam je do miski.
Mogę odłożyć już talerz i tarkę. Mam dwie miseczki. Za chwilę zamknę oczy i zatkam nos. I spróbuję z jednej miseczki i z drugiej tego, co jest w środku. Możecie zrobić tak, że zawiążecie sobie oczy, albo rodzice Wam je zasłonią, albo sami zasłonicie też ręką, a rodzice Was wtedy mogą nakarmić. Próbujemy po jednej łyżeczce. Ja jeszcze zamieszam miskami, żebym nie pamiętała, co gdzie jest. Dobra, mam zamknięte oczy, zatykam nos i próbuję. Teraz z drugiej miski. Teraz spróbuję bez zamkniętych oczu i zatkanego nosa. Kiedy czuliście wyraźniej smak i kiedy łatwiej było Wam rozpoznać, co jedliście? Tak, węch też nam pomaga w rozpoznawaniu smaku potraw. Dlatego kiedy dobrze zatkamy nos, żeby nie czuć zapachów, nie do końca wiemy, co teraz jemy. Wiemy już, że to, jak czujemy smak, zależy też od jego zapachu, czyli zmysł węchu też się do tego przydaje. A teraz sprawdzimy, czy jest różnica, czy jemy coś szybko, czy wolno. Będziemy potrzebować trzech kawałków takiego samego jedzenia. Ja mam akurat 3 kawałki już obranego, pokrojonego jabłka, ale mogą być to na przykład 3 kawałki banana, 3 rodzynki albo to, co wymyślicie. Mają być po prostu 3 takie same kawałki jedzenia i stoper. Możecie to robić ze mną, wtedy po prostu będziemy mierzyć czas na moim stoperze. Dobra, na początku bierzemy pierwszy kawałek i jemy go tak normalnie, w miarę szybko, ale tak jak zazwyczaj go jecie.
Zjedliście? Dobra. Teraz ustawię stoper na 5 sekund i cały czas w czasie tych 5 sekund będziemy jeść drugi kawałek. Start. Już. A teraz ustawię stoper na 15 sekund. To jest dużo dłużej. Trzeci kawałek będziemy jeść aż 15 sekund. Czyli dosyć wolno. Start. Stop. Możecie teraz porozmawiać z rodzicami. Czy była różnica w smaku, czy jedliście coś normalnie w czasie tych 5 sekund albo 15? Czy może jak się je dłużej, to inaczej coś smakuje niż jak się je tak bardzo szybko? Jestem ciekawa, jak wy to odczuwaliście. Teraz jest wiosna, jest to taki czas, kiedy rośnie dużo ziół, warzyw i właśnie teraz są one najsmaczniejsze, najświeższe i właśnie takie różne warzywa można kupić w sklepach. Ale chciałam Wam zaproponować, żebyście dzisiaj zrobili swój domowy ogródek, żebyście nie musieli chodzić po niektóre rzeczy do sklepu, tylko mieli je w domu wyhodowane samodzielnie. Będziemy potrzebować kilku rzeczy. Po pierwsze, doniczkę z ziemią. Ja już nasypałam swoją ziemię do doniczki, możecie też to zrobić teraz. Ja będę dzisiaj siać jedną rzecz, więc mam jedną doniczkę. Jak chcecie więcej, to oczywiście przygotujcie więcej doniczek. Nasiona wybranych ziół i warzyw. Ja mam na przykład rzodkiewkę, marchewkę, sałatę, buraka albo roszponkę czy koperek. Mam jedną doniczkę, to dzisiaj chcę zasiać rzodkiewkę. Bardzo lubię ją jeść.
Przyda nam się także spryskiwacz z wodą. Jak nie macie takiego spryskiwacza, to przygotujcie miseczkę z wodą. Też będzie ok. A oprócz tego kilka rzeczy plastycznych. Taki mały kartonik, najlepiej właśnie z jakiegoś sztywnego papieru, wykałaczkę albo patyczek taki szaszłykowy, taśmę, białą kartkę papieru albo w jakimś innym kolorze, tak żeby było widać to, co piszecie, rysujecie, linijkę i też zestaw jakichś kredek, flamastrów, cienkopisów, to czym lubicie pisać i rysować. No dobra, zaczynamy. Jeśli nie macie spryskiwacza, możecie do podlania użyć miseczki z wodą i waszych palcy. Chodzi o to, żeby nie wlać tam za dużo wody, bo na razie ta roślinka tego aż tyle nie potrzebuje. Ja przygotowałam też taką karteczkę na wykałaczce, z tyłu przykleiłam taśmą z rysunkiem tego, co posadziłam, żeby pamiętać, co jest w danej doniczce. Przygotowałam też taką kartkę z tabelką, gdzie napisałam, jaka to roślina, czyli rzodkiewka Silesia, i narysowałam, tak jak jest na zdjęciu na opakowaniu, jak ona będzie wyglądać. Napisałam, kto jest ogrodnikiem. Ja to robiłam sama, więc napisałam tylko swoje imię, ale jeżeli to robicie z rodzicami, to możecie wypisać kilka imion. I zrobiłam taką tabelkę z datą, czynnością i wyglądem. Wpisałam dzisiejszą datę, narysowałam tak jak chciałam, że posiałam roślinę i że taką kropelkę wody, że ją podlałam. I narysowałam, że na razie ta doniczka wygląda tak, że jest po prostu w niej ziemia.
Możecie co kilka dni oczywiście podlewać swoją roślinę. Wtedy możecie napisać datę i to, co zrobiliście. Możecie też rysować, jak ona wygląda. Warto też robić zdjęcia, żeby pamiętać. I czekajcie, aż wyrośnie i ją zjecie. I to też wszystko możecie na swojej tabelce zapisać. Przed chwilą byliśmy ogrodnikami, a teraz zamienimy się w artystów. Będziemy potrzebować kilku rzeczy. Po pierwsze, jakiegoś talerza albo tacki, najlepiej w jednym kolorze, bez wzorów. Deski do krojenia. Noża, jak macie, to też obieraczki. I oczywiście to zadanie wykonujemy razem z rodzicami, żebyście się tutaj nie pokaleczyli. Ale możecie tutaj z pomocą rodziców też popróbować coś pokroić czy obrać. I różnych warzyw, takich jakie lubicie, takich jakich smak chcecie poznać. Niestety jeszcze te nasze warzywa, które zasialiśmy, nie urosły, więc skorzystamy z tych, które można kupić w sklepie. Ja mam na przykład rzodkiewkę, ogórek, marchewkę, sałatę, pomidor i szczypiorek, ale można wybrać dowolne. Ważne jest, żeby je wcześniej umyć. Moje już są umyte, więc mogę zaczynać warzywną sztukę. Jesteście ciekawi, co to będzie?
Mój obraz jest już gotowy. Ja przygotowałam taką dziewczynkę w sukience. Jeżeli chcecie mi pokazać, co przygotowaliście, to zróbcie zdjęcie i wyślijcie na Facebooku. Mam nadzieję, że ta zabawa Wam się podobała. A teraz taki obrazek można zjeść. Możecie poczęstować swoich rodziców, rodzeństwo, dziadków. Ale nie martwcie się. Później z kolejnych warzyw możecie znowu coś ułożyć. To była nasza ostatnia smakowa zabawa. Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Tak jak zawsze polecam Wam kilka książek dotyczących zmysłu smaku. Tytuły zaraz tutaj w filmie się pojawią. A ja się już z Wami żegnam i dziękuję Wam za wspólną zabawę, za to spotkanie. Cześć, do zobaczenia!